Zobaczymy, co to za siusiak. Taki będzie niewidoczny, jak duch.
Mhm.
O, o.
Hallo?
Ale tu jakiś czat głosowy się włącza.
No, jakiegoś dzieciaka, nie?
Mhm.
To nie jest ten ghost?
Nie, nie, to był ten, obcy.
Jest. Telefon wzięliście?
Ja nie brałem.
Ja nie wiem. To brałeś, nie?
Nikt nie wziął. <laughs> Ja nie brałem.
Dobra, idę. Dobra, nie ma Tomka, nie ma komu brać.
Dobra, idę.
Ja idę, ja idę. Krzysiu, stój tam.
Dobra.
Ktoś tu jest? Pomóżcie.
Random kasę dał. Wie, o co chodzi.
Co tam, Michał?
Okej, okej, już jest. Idę na prison na górę.
Krzysiu, co tam u ciebie?
A, jakiś botek.
Dobra, idę do Michała. Idę prison góra. Leży gościu tu.
Mm.
Podniósł się.
Mam skrzynkę z ammo.
Leży dwóch.
Alter, hilf mir. Ich wurde gekillt sonst.
Na blisko ktoś jest.
Da hinten oben.
Jakiś dzieciak.
Yes.
Dobra, my z Michałem na górze, Krzysiu.
To, masz go, Michał?
No, leżał tutaj, to chyba był on, ale nie wiem, kto go kropnął.
Aha.
Pod nami ktoś biega.
Ej, tego dzieciaka zabiłem, co tu był. Na dachu.
Mhm. <clears throat> Ja działko tam w klatce postawiłem.
No, widziałem.
Ej, przy tunelu, Michał, tu.
Już patrzę. Random tam gdzieś biega, kuwa, po prawej. Uuu, ale mocno bije tam z dołu.
Plecak z kewami macie tu, kamizelkę. Na faktorce jest ktoś. Na kontroli, przepraszam, jest ktoś, ale to pewnie było jeden.
Helka.
Na, na harborze tam jest Ola.
O, kogoś, kogoś zabiłem w tej helce.
O, widziałem.
<laughs> A, tu się biją, pany, tu się biją. Bez kewa jeden. Jeden bez kewa tam.
O, tu się biją, pany.
Jeszcze linka boczna może nam zrobić.
Ma, macie ammo? A czekaj, ja mam ammo. Dobra.
Ja mam, ja mam.
Mam, ja mam, mam.
Dobra, rzuca, rzuca ammo.
Kamizelka.
Mhm.
Mann, Ehrenmann, helf mir. Das war ein Ehrenmann, das von mir.
No.
Ja, doch.
Znowu ten dzieciak.
Jest, jest, słyszę go.
Ich muss auch noch von da. Waschen da.
Dobra, leży znowu.
Mhm.
Pod nami tupią. Tu jest self, jakby ktoś chciał.
Ej, są tutaj od tego, od Deacona. Tu. Nie widziałem.
Tu, tu.
Dobra, ja by jakiś sklep ogarnął jakiś.
Tu pikują, tu, tu ostro pikują.
Pod nami tupią, słyszę.
Ja idę do randoma na sklep, ja idę do randoma na sklep.
Na, na harborze są.
Ja też nie. Michał, ktoś tam jest. Dalej. Od wody, od wody, Michał. Tutaj. Jest, jest, jest tu. To bot.
Tu jest nalot jeszcze ktoś.
O! Kogo, kogoś tam celnąłem na tym harborze.
Mhm.
Kurde, mi się zablokował tym.
Dobra, ja bezpa jeszcze wziąłem. Powalony tutaj jeden. Na chemical.
Ich habe jetzt Geld.
Poszedł na lot jeszcze. Na chemical powaliłem.
Ty, patrzcie, ile z tyłu jest tu.
Du?
Wycofali się.
Ta, ta, ta.
Kurde, w oknie wali. Michał, tu w oknie jest.
Bez papale.
Trzeba iść do prawej, patrzcie.
Tyle co przed nami.
A gracze są tutaj na tym. Tu, tu, tu gdzie jest rzut.
Na dachu jest na chemii gość.
piętnaście sekund, co ty tu wiesz?
Bez kewa, bez kewa na chemical jest. Random tam poszedł. Jest. Jest w oknie. Powalił mnie, kurwa.
Skąd?
W oknie na dwójce, na chemical. Dwóch jest, dwa okna.
Bez kewu? Dwóch jest, dwóch jest, dwóch jest.
Dwóch, no. Na dwójce chemical, dwóch.
Dobra, oni muszą iść stamtąd.
A tu jest dwóch na dole, Krzychu, uważaj.
Ta, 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 dwóch na dole, to, ta, ta.
No.
Już się właśnie wykupili.
Kupili się. Dobra, trzeba tych lotków z tym ubić. Tule poleciał.
Ja chyba na dół nie będę szedł, kurwa.
O kurwa, mają mnie.
Na lotnisku jest jeszcze, Krzysztof. Leży, leży. Do Michała dawaj.
Mam dwóch, mam dwóch, mam dwóch, mam dwóch, mam dwóch, dwóch, dwóch powalonych.
Tu jest, tu jest, za, za murkiem, za murkiem.
Stawiają się, stawiają się.
Powalony, powalony, Krzysztof.
Już się wykupili. Będzie ci lądował za chwilę. Artek. Góra, góra. Dwóch. Strefa idzie do was. Stójcie. O, dzięki.
Gdzie on jest? Jest w locie.
Tu jest. Wszystko w środku.
Ja ten na plecy chyba wylądował.
Leży, leży, mam go.
E.
Słyszałem, jak pod górki biegł. Strefa siadła, no.
No.
Co tu gadać. Dobrze, strefa do nas poszła, bo jakby poszła gdzieś w bok, to gorzej by było.
No.
Brawo, panowie.
Dobra, gierka.
I ten random rzeczywiście ghost. Nie było go w ogóle widać.
Nie, ale dobrze grał, dobrze grał, no normalnie. Przynajmniej nie jakiś, kurwa, Janusz.